Witam serdecznie, okoloko z tej strony. Mam dzisiaj dla was grę pomiędzy mną a Miriadem, czyli ja jako osoba z platyny, gracz z platyny kontra topka Age of Empires 4. Miriad w tym momencie jest 93 na laderze, więc jest całkiem spora różnica. Oczywiście zdobywca trójeczka, czyli bardzo, bardzo duża różnica. Top 5000 kontra top 100. <laughs> Okej. Oczywiście jest to Mirror, Francja na Francję, czyli będzie dużo knightów, rycerzy. Zobaczymy, jak to się rozegra. Zobaczymy też najprawdopodobniej proskauty, bo są bardzo, bardzo popularne w tej mecie. Tutaj możemy przyjrzeć się skautowaniu. Jak mi idzie, ja poszedłem troszkę do środka, gdy spotkałem skauta przeciwnika, to odbiłem na moje lewo, gdzie Miriad pojechał prosto przez całą bazę, zobaczył, gdzie mam złoto, czyli chciał się już do tego przygotować, jak będzie gra wyglądała, i potem za moją bazę. Kto na tym lepiej wyjdzie, wróćmy do widoku ogólnego. No jak na razie owieczki są po mojej stronie. 9 owieczek, gdy Miriad w tym momencie tylko 5. No i też widzę, gdzie ma złoto. Będę widział, gdzie ma złoto, w kilka sekund jest. No to jest dość ciekawe, że Conqueror spotyka platyniarza, no, ale najprawdopodobniej zasiedział się w kolejce, tak też mi napisał na początku gry, prosił. <laughs> No nie wiem, jak to było, no ale może się zasiedział w kolejce, może nie. Zobaczymy, jak gra się rozwinie. Tutaj ja będę chciał iść standardowym buildem. Widzimy Miriad, bo będę musiał jeszcze raz dokładnie obejrzeć, gdzie jest różnica w naszych buildach i w jaki sposób on przeszedł o tyle szybciej. Bo wydaje mi się, że wszystko jest dość podobne. O i mamy teraz szkołę kawalerii tak samo z mojej strony. Tutaj nasze skauty się minęły. No i mamy 13 owieczek dla mnie. Gdzie było chyba 10 dla Miriada. No i buduje się szkoła. Ja już sobie tutaj zakolejkowałem ładnie wszystkie inne budynki.
Ubi vado.
A Miriad? Miriad postawił młyn wcześniej, całkiem wcześnie i zobaczymy, który upgrade będzie. Ja już podejrzewam, który będzie, bo widziałem to w trakcie gry. Tak, to tutaj wam powiem, będą proskauty <laughs> z jego strony. O, całkiem kontrowersyjna, ale bardzo, bardzo, bardzo często wybierana, bardzo często wybierany sposób grania. No, daje ci to całkiem sporo boostu w trakcie gry. No, możesz sobie te deery tutaj pod Town Center przyprowadzić i nie musisz się bać o ten przychód jedzenia. Okej, wysłałem mojego skauta do przodu w tym momencie. Będę skautował przeciwnika. Landmarki zaraz zostaną zakończone i wejdziemy do ery drugiej. No i jest czwarta minuta, obydwaj gracze są w drugiej erze. Zobaczyłem młyn, czyli domyśliłem się, że będą proskauty. No i oczywiście proskauty w kolejce. O swoim myśleniem, a to zabiję mu te diry, te jelonki, będzie mu ciężej troszkę je pozbierać. No, ale nie pomyślałem też o swoich jelonkach. A Miriad wysyła skauta pod moją bazę. Tutaj już pierwszy rycerz z mojej strony wyjechał. I tak samo po stronie Miriada rycerz leci w stronę mojej bazy. Czyli kto teraz lepiej na tym wyjdzie? No i kolejna mała różnica. Ja mam dwóch rycerzy. Znaczy drugiego rycerza w kolejce. Drugi rycerz wyszedł. No a tutaj zajmuję się zabijaniem tych jelonków, żeby mu nie pozwolić zbytnio na zbieranie tego. Jego skauty pojawiły się pod moimi jelonkami. A mój rycerz będzie jechał w stronę złota. Tutaj też zauważyłem w dobrym momencie, że jego rycerz jest przy moim złocie, więc cofnąłem tych villagersów. Niestety nie zbieram złota przez chwilę, ale mam kolejnego rycerza w kolejce, więc nie jest tak źle. Tutaj udało mi się zabić jednego villagersa. Mam przewagę. No nie mam przewagi, bo gdzieś musiałem się zgubić z kolejkowaniem villagersów. <laughs> A z drugiej strony widzimy dalej, nie mogę zbierać złota. Mój scout tutaj się pojawił. Patrzę, co robi tym rycerzem. Wysłałem tych dwóch rycerzy do przodu. Tutaj widzimy jakieś małe potyczki, tak samo pomiędzy kolejnym rycerzem. No i przegoniłem tego rycerza. Mogę spokojnie wrócić na złoto i dalej produkować.
Swoich królewskich. Tak?
Servientes,
Proskauty pracują. Kradnie moje jelenie nieprzyzwoicie prosto sprzed mojej bazy. O, powinienem tego pilnować, ale cóż, za późno. Stało się stało. Okej. Po tym ataku stwierdziłem, że ten murek będzie przydatny, żeby ten jeden punkt sobie odgrodzić, żeby troszkę ciężej mu było przejmować, atakować moje złoto. Biorę wszystkich rycerzy i co z nimi robię? Wysyłam ich do przodu. To samo ze strony Miriada, tylko on wysyła trzech, ja mam tutaj czterech rycerzy. Wysyła ich prosto do mojej bazy. Rally point chyba był ustawiony, tak, jest ustawiony pod stronę mojego złota. No, zobaczymy, co z tego wyjdzie. Widzimy, czwarty rycerz się zbiera, czyli jest w miarę porówno.
Novos ordines.
I będzie tutaj starał się, no ale cóż, <laughs> jest murek, jest bardzo dobrze. Udało mi się wykiwać tego Conquerora. O, pojawił się rycerz. Na mapie widzimy, jest tutaj, będzie wjazd na moje złoto. W tym samym momencie ja będę robił wjazd na jego złoto. Tych dwóch rycerzy tutaj będzie broniło odesłanie i w tym samym momencie ja atakuję jego złoto. Mój villager spada i jego villagersów dwóch padło w tym momencie. Trzech, czterech villagersów padło, czyli chyba wyszedłem lepiej. Jego rycerze też stracili sporo życia. Tutaj się wycofuje. Widzimy, wysłał jednego rycerza, no ale tu ja mam troszkę więcej. Tutaj małe starcie, cofnąłem swoich rycerzy. Widzimy, tutaj wraca villagersów na złocie. Cofnął <laughs> swoich knightów pod moje TC, ale niestety moje TC jest zapakowane. Tutaj walka pomiędzy rycerzami i rycerze Miriada dostają, że tak powiem, mały oklep. Widzimy migracja villagersów. Oczywiście ja też teraz nie zbieram złota, no ale jak popatrzymy na armię straconą, 1200 Miriad stracił, gdzie ja straciłem 100, czyli nie straciłem żadnego rycerza, jeszcze i dwóch kolejnych rycerzy Miriada pada. Mogę się teraz spokojnie wycofać, gdzie on został z jednym rycerzem, z dwoma punktami wytrzymałości. Tutaj Miriad stwierdza, że chyba nie będzie dobra walka w ten sposób, musi wyprodukować baraki. <laughs> No, powiem wam, że w tym momencie byłem zaskoczony, że mi tak dobrze poszło. Straciłem dwóch villagersów i scouta. Nie wiem, ilu rycerzy on stracił, ale sporo, no bo 1700 surowców straconych. Chyba za każdego rycerza liczy stówkę. Aż tylu rycerzy by stracił? To jest 7350 za villagersów i dodatkowe 400, 1400. No to kurde, 7 rycerzy? Nie, no nie wydaje mi się, że tak mocno. Chyba że no jest to możliwe, no bo zostało mu dwóch rycerzy, ja mam 8. 1400? Nie, to 14, nie, tylu nie mógł stracić. No nie wiem, jak ten program liczy, no ale widzimy, że zmusiłem go do przeniesienia się na inne złoto. W tym samym momencie ja tutaj wysłałem całą bandę villagersów, żeby nadrobić ze złotem. Też tak w tym samym momencie postawiłem wieżę i wybrałem się na jelonki. Niestety tylko 5 jelonków w tym momencie zostało. Rycerz i horseman, i jeździec jadą w stronę tych jelonków, które pozostały, no ale tutaj widzimy, Miriad w tym momencie zajmuje się budowaniem murów, a moje jednostki pojawiły się w samą porę i jest szarża na villagersie. Wilk mi pomógł, dobił tego i mogę wycofać tego rycerza swojego. Gdzieś straciłem jednego rycerza, nie wiem dokładnie gdzie. A nie, to straciłem jeźdźca, to nawet rycerza nie straciłem. Czyli ta stówka to była za jeźdźca, czyli troszkę więcej jest. Okej, i wycofujemy się jednostkami. Zbliżamy się do... Chyba będziemy zbliżać się do trzeciej ery, z tego co mi się wydaje. Zwłaszcza że Miriad 1300 jedzenia, no ja też tutaj całkiem blisko. Tak samo rycerstwo, czyli leczenie na moich rycerzach zupgrade'owane. No, mogłem tutaj jechać. Chyba byłoby to dobre wyjście, no bo tutaj nie ma armii. No nie, w sumie teraz ma, czyli jednak się dobrze zdecydowałem. Nie byłem pewny, w którą stronę się wybrać. Miriad, widzimy, zjada te jelonki pod Town Center. Ten proskauty opłaciły się mu. No ale walki były bardziej po mojej stronie. Pojawił się scout dodatkowy, żeby widzieć, gdzie moi rycerze się wybierają, co mogę z nimi zrobić. W tym momencie ta gra jest bardzo po mojej stronie. Chociaż na punkty? Na punkty nie za bardzo, okej. Myślałem, że lepiej punktowy będę siedział, no ale te włócznie. Widzimy, zaczyna zbierać Miriad kamień. Co on myśli o drugim town center? Najprawdopodobniej. I tutaj Miała być szarża, no ale zobaczyłem tych włóczników, no to się musiałem wycofać. I jest landmark, czyli landmark z upgrade'ami. Chcę tych rycerzy, których mam dużo więcej, zupgrade'ować do prawie imperialnych za pomocą specjalnych upgrade'ów. Tutaj jadę, chcę zobaczyć na to jego złoto, czy mi się uda. Widzimy, Miriad też zobaczył moje jednostki i będzie bronił tego landmarku. Obronił landmark w międzyczasie. Ja przeszedłem do kolejnej ery. Tutaj widzimy, buduje landmark. No, przewaga militarna jest spora, tyle że to są włócznie. A ja już mam postawione 6 strzelnic.
Bonne besogne faite.
<laughs> No, taka trochę mała panika. No i upgrade'y dla rycerzy tak samo.
Ça est belle manoué.
Upgrade do weterana dla rycerzy. Royal Bloodlines, czyli ten specjalny, taka ulepszona wersja biologii. No i tu mi się udało kilku kolejnych villagersów wyłapać i się wycofuję. Kurczę, myślałem na początku, że tutaj jest przejazd, niestety nie ma. No a Miriad muruje wszystko. Tutaj jeden rycerz odesłany na bok. Nie wiem, czy to była dobra decyzja, trzeba było po prostu uciekać. No ale chciałem to zamieszanie. Jeszcze może jakbym wykorzystał to do tej szarży na to. Myślałem, że coś tutaj na złocie złapię, niestety. Sprawdzić, jadę drugie złoto, no ale jestem zaskoczony murkiem, no i niestety od tej strony nie mogę zaatakować. Łucznicy w kolejce budują się, no muszę odpowiedzieć na te włócznie. Tutaj tymi rycerzami staram się jeszcze jakieś zamieszanie zrobić. I tutaj jest mój rycerz, który jest zamkowy kontra jego rycerz, który jest feudalny, no ale niestety oba rycerze się wykończyły nawzajem. Tutaj jeszcze jeden rycerz ze skautem stara się coś znaleźć, stara się mu pomieszać. Chyba trochę trołuje te jednostki. W tym czasie Miriad zbiera ten kamień.
Jeszcze jakaś jeden hit będzie, jeszcze jeden rycerz i jeszcze jeden villager złapany. No ale szkoda tych jednostek. Nie wiem, czy to było opłacalne, czy nie. Możecie mi napisać w komentarzach, jak wam się to podoba. Tutaj złoto mi się skończyło, jestem przeniesiony na... Przeniosłem się tu na złoto, na jelonki, czyli jedzenie z mapy chcę zbierać. W międzyczasie gdzieś ci jeszcze te pozostali rycerze biegają po jego mapie. Widzimy, tutaj jest złoto. O, i tego rycerza jeszcze dorwałem, no ale tutaj zajmuję się wydobywaniem jedzeniem. Wyraźny problem z jedzeniem po mojej stronie.
Eyetskur aux commandements.
I łucznicy wychodzą do środka. Tutaj 9 łuczników. No to powinienem to z łatwością pokonać. No niestety tu posiłki przychodzą do Miriada. No jak na razie wygląda to całkiem przyzwoicie. Gdzie pojawił się prelat. 11 włóczni, 12 łuczników i rycerze jeszcze. O, musi się wycofać, ale widzimy teraz ta wartość armii się zmniejszyła. Brakowało tego rally pointu. No i powinienem się tu wycofać. Ale niestety chyba zacząłem komitować do tej walki niepotrzebnie. Szarży też nie użyłem. No i tych wszystkich łuczników straciłem. Tutaj zobaczyłem, że prelata wysyła po relikt. No to postanowiłem, że go villagersami pogonię. W międzyczasie widzimy już Miriad zebrał 3 relikty. Tutaj mogłem zobaczyć, że wysyła tą grupkę tych kuszników w stronę mojego jedzenia. No to moja reakcja była, no to niestety musimy się stąd ewakuować. To darmowe jedzenie z mapy nie jest dla mnie dostępne w tym momencie. Muszę najpierw to wyczyścić. Tutaj staram się zniszczyć te murki, no ale niestety wysłał włóczników w moją stronę i wielka migracja villagersów. Ten Miriad jest bardzo ładnie. On przeszedł tędy. A ja myślałem, że tu nie ma przejścia. O kurczę, jakbym wiedział. O nie!
A, myślałem, że to jest zamurowane, że nie da się tędy przejść. Jakbym wiedział, o kurcze pieczone, że miałem dostęp do jego bazy. <laughs> Tędy da się przejść, ojejku. A ja byłem święcie przekonany, że jest tak zawolowany, że się nie da. No nic, no <laughs> przeganiam tych jego kuszników specjalnych, francuskich kuszników tutaj. Staram się oczyścić ten punkt, w którym mogę to jedzenie zebrać. Widzimy, prelaci zbierają te relikty. Jeszcze mi się uda zabić tego prelata kolejnego. No i teoretycznie przewaga w punktach jest na moją stronę, tylko że Myriad w tym momencie dostawił TC, ale nie produkuje z niego. Nie produkuje z niego. Ale z tego nie produkuje z obydwu. Okej. I ma teraz, że tak powiem, dobrze ustawioną bazę. Poza tym jednym punktem, który mnie zdradził. Ja, nie no, po prostu go nie zauważyłem. Kurczę pieczone, jakbym wiedział.
Ça est bel Manuel.
No a u mnie w bazie już nie byłem pewny, że czy mogę wyjść na to jedzenie więcej, więc zacząłem zbierać drewno.
Manuel assouvi.
Musiałem zrobić tą tranzycję na farmy. Tutaj grupka kuszników z kilkoma łucznikami, jeszcze kilku rycerzy. To dzieci rycerze tutaj jadą na środek. Myriad produkuje tak samo. Kurczę, niestety nie miałem wizji. Jakbym wiedział, że mam taką przewagę w jednostkach, próbowałbym środkiem zaatakować, a nie tutaj jakieś poboczne te. Tutaj będzie chyba walka mała, tak? No, tutaj mam troszkę więcej jednostek. Kompozycja jest lepsza dla Myriada. Tracenie tych kuszników nie jest najlepsze. Wycofał crossbowy. No i horsemanami stara się tam uszczuplić mu ilość moich jednostek. Tu rycerze starają się przebić przez palisady. Kusznicy świetnie się zajmują tym. Tutaj zostało to wyczyszczone. Straciłem jednego rycerza. W ostatnim momencie się wycofałem. Zebrałem jeden relikt. Stawiam te budynki produkcyjne, jakbym nie był Francuzem. No ale tak, postawiłem te stajnie w ten sposób i zbieram stone, kamień, przepraszam. No ale gdzie ja postawię tego kipa?
Nie mogę postawić w środku, no bo tu już jest budynek. No trochę takie niemądre z mojej strony. Gdzie Miriad widzimy ładnie ustawione budynki. Potem będzie mógł tutaj kipa wstawić spokojnie. Stwierdziłem, że muszę się przez te mury przebić. A jak? A zbuduję taran, co mi tam przebije się przez te palisady w ten sposób. W międzyczasie tak samo chciałem troszkę nadrobić z reliktami, no to postanowiłem, że święte miejsce zacznę przejmować, ale widzimy, Miriad zostawił tutaj prelata swojego monka. No i staram się przebić przez te palisady. No taka spokojna sytuacja, widzimy, farmy się tutaj budują
Ayez bien cœur.
i wysyłam tych villagersów dalej na złoto. Jest, przebiłem się przez palisady. W tym momencie Miriad już zdążył wyprodukować wystarczająco armii, chyba żeby to odeprzeć. No i wysyłam te jednostki na śmierć. No i tutaj wielka strata. W międzyczasie widzimy, Miriad tutaj jazdą tak samo będzie harasował moje złoto. Wysłałem te kilka jednostek, żeby się przed tym obronić, no ale w tym momencie zacząłem chyba grę przegrywać. No już troszkę wcześniej, no ale to te kilka tutaj walk niedobrych, ta wielka migracja. No ale będę próbował dalej, nie? No walczę przeciwko Conquerorowi, no to chcę jak najlepiej to zrobić, nie? Żebym mógł jakieś wnioski z tego wyciągnąć. No jak na razie wyciągłem wnioski, że trzeba się wallować, <laughs> czyli trzeba te murki stawiać zdecydowanie, no i jako Francja trzeba pilnować, jak stawia się te budynki produkcyjne, no bo te domy na przykład postawione tutaj tak byle jak zablokowały mi to, jakby to wszystko było ustawione ładnie i wcześniej myślałem o tym kipie, to ta produkcja jednostek byłaby dla mnie o wiele łatwiejsza i mógłbym troszkę chyba więcej wyciągnąć z tej gry. No i tak samo przychód dla Miriada jest o wiele lepszy. Jak popatrzymy tutaj, no na jedzeniu teoretycznie mam troszkę więcej, no ale drewna ma sporo, no i wydaje to drewno. I złota ponad 2,5 tysiąca, 1400 jedzenia z przychodem 1000, no lepiej te surowce wydobywa. Zwłaszcza, że tych villagersów ma trochę więcej. Tutaj widzimy horsemanami Horsemanami stara się przebić przez moje mury. No jest całkiem sporo tych horsemanów, 14 horsemanów, więc przebił się. Tutaj wysłałem trochę swoich jednostek, żeby to odeprzeć. No i w międzyczasie robię push środkiem. Jako założyłem, że jego jednostki są tutaj, no to ja środkiem też zaatakuję. Może coś mi się uda. No ale tutaj, o kurde, keep jest postawiony, no cóż. Widzimy, tutaj biega po mojej bazie, stara się jak najwięcej zamieszania zrobić. Po raz kolejny walka na dwóch frontach. O tyle, że ja wszedłem do jego bazy, gdzie on ma całkiem sporo jednostek. Widzimy, staram się tutaj pozbyć tych jeźdźców. O, wysłałem kilku łuczników do tyłu, jazdą gdzieś tutaj jeszcze po jego bazie też się na kilka punktów rozdzielam. No i widzimy, że był w stanie wyczyścić moją tą armię. Nie spodziewałem się takiej masy jednostek. No i w tym momencie mamy 22 jednostki militarne moje do 60 jednostek militarnych jego. Tutaj zbieranie złota, też złoto przemakrowane po mojej stronie, jedzenie tak troszkę gorzej. Widzimy, rycerzy produkuje, gdzieś teoretycznie to już jest niedobry moment do produkowania rycerzy. Za dużo ma tych kuszników. Nie ma specjalnego upgrade'u, to teoretycznie włócznie byłyby dobre. No ale cóż, no chociaż nawet zabiłem te 17 tych villagersów jego, to drugie town center wyrobiło robotę i nadrobił ekonomicznie. Tutaj jeszcze wieża postawiona przy złocie, no ale już nie wydaje mi się, żebym mógł coś z tym zrobić. Zobaczymy. Upgrade'y pobrano. O tym upgrade'zie zapomniałem. Ten upgrade byłby dobry troszkę wcześniej. Zapomniałem o tym. Tak samo upgrade'y w kuźni mogły być lepsze. Jest ten keep mój tragiczny, który powinien buffować, znaczy dawać bonus do tych wszystkich budynków, a daje tylko do 3. Nie zagrałem jeszcze za wielu gier Francją, żeby się tego nauczyć, albo przyzwyczaić do stawiania tego budynków, nie pamiętać o tym, jak stawiać budynki. No i tutaj idzie armia Miriada.
I mamy atak. Jazda i kusze. Okej, jest wycofanie. Ściągnął tych kuszników moi rycerze. Będą padać dość szybko od nich. Kilka tych włóczni, ale niewystarczająco ich. No i mamy GG. Heh. No, ale i tak jestem zadowolony, że sobie całkiem nieźle poradziłem. Może oczywiście to makro w late game'ie było słabe, ale fajna gierka, fajna gierka. Byłem bardzo zadowolony z tego, jak zagrałem. No nic, dzięki za oglądanie. Jeżeli macie jakieś komentarze, napiszcie. Z chęcią ich posłucham. Uwagi, co powinienem lepiej zrobić. Nie wiem, kiedy będę miał następną okazję grać przeciwko graczowi tego pokroju, ale było to fajne, fajne, fajne doświadczenie. Dostać w pierdziel od <laughs> topki Age of Empires. Okej, pozdrawiam, miłego wieczora, dnia, ranka, kiedykolwiek to oglądacie. Do zobaczenia, okoloko, hej!